Ciekawe, czy ci szef nic nie powie.
Ale co?
Tak, kurwa, Łukasz. 2 tygodnie, a tu ja nie poznaję auta.
A? No.
Ale tu niech szef czeka jeszcze, jak przyjdą, kurwa, gardiny.
Cze, półka przyjdzie, kurwa, jeszcze jak przyjdzie.
No, jak tam termos, ten czajnik.
Czajnik elektryczny.
Nie ma lipy. Cieszy cię to?
No, zajebiście to wygląda.
No to ogień. Gdzie tak?
Trochę wyżej prawą rękę. O. No. Tak będzie.
No, chyba nie.
Będzie tak, no.
Nie?
A jak?
Tak przy lusterku tam się gdzieś zaczyna ten.
No. To tak no. Będzie.
17,5 cm wyżej, nie?
Ile?
17,5.
Półtorej jak już.
No to wiesz, tam lewa, prawa.
Nie no, śmiech.
Ja tylko wiesz, żeby kurwa.
No jest git, nie?
Bo ty jak tam cały czas kurzysz, nie? Kurzy okus, kurwa, aj zajebany. To wiesz, otwierasz to, ale myślę, że to się...
Nie, ja tego mam, elektryka. Jak jadę, to ja elektrycznego palę.
A nie palisz normalnych fajek podczas jazdy?
Normalne palę jak ten.
No co ty gadasz?
Co?
<laughs>
O?
Nie, nie.
Jak?
O, jedzie ten, co tam jechał, kurwa, dzisiaj nie. Nie, tamten było pisane. Halo, ja, Morgan.
<laughs> Mord.
<laughs>
O, tutaj Abel.
No, kurwa.
Łukasz. Pięknie.
Nie, no teraz to tak.
No i chuj, ja nie mam dalej nic, nie?
Co? Nie, ja jedno mam na pewno, ale to jedną to chuj.
Ale ten, a co chcesz? Ja ci mogę dać wlepkę.
Ja nie chcę.
No widzisz, on nie chce. On się nie utożsamia z leśną.
No i...
Cześć, Niuniuś!
Widziałeś gdzieś Wojtka po drodze może?
Nie, fu. Ej, a masz tutaj, żeby przewód wkręcić powietrze?
Klucz?
Nie klucz, ten w tym. Żeby wkręcić szlaucha, ten...
Kurwa, nie? Czekaj, nie, zobaczę w tym schowku.
No ale nie, że w schowku, w aucie czy to masz?
Pałkę?
No? Tu gdzieś pod maską albo coś. Bo musiałbym napompować powietrze, kurwa.
A, ty chcesz kurde ten.
No ja chcę ten.
A no to mów od razu.
No to ci mówię, nie? Ej, coś ci tu wystaje.
Jest.
Jak to było?
O!
Kurwys.
Nie wiem, być gdzieś tu.
Się podłączało.
Dobry.
No, coś takiego.
Podjadę se trochę. A ty też tam będziesz wyjeżdżał?
Nie, ja nie wiem w ogóle, bo Wojtek tam, on musi jeszcze mnie załadować, ale tam jest fajny wyjazd, nie? Bo tam na drogę wyjeżdżasz od razu. W prawo dajesz i tą na
A tam też wyjadą?
Tam też wyjadą, tylko że tam ciasno.
Aha. No no, my wczoraj wjeżdżali też tak ciasno, ja pierdolę. Ale my wjechali, nie? Awaria zaś. Jak zaś? Idź pan w huter, a tu się podepnij. Czekaj, czekaj, czekaj! No. Czekaj, czekaj, kurwa, czekaj. Czekaj, czekaj, kurwa, czekaj. No. Chujnia. To znajesz, taka chujnia. Ściemniałem, że to trzymam. Teraz to możesz zakurzyć.
No, właśnie.
<laughs> Marek, brzuch wciągaj.
Kamizelka. Las.
Nie, nie. A co, będzie gaz tankował? <laughs> Ej, i zwiało mi tą kapę, kurwa. Tu była.
No, było.
Dziękuję. Ja już myślałem, Marek, jakby to było to... No Marek! To już było, że pełno, nie?
Nie.
Chuj. No to trzeba pozwijać, tak nie może być, kurwa.
A, ładnie, tu masz ładnie, o, tu masz ładnie.
O, bardzo ładnie mi dałeś, fajnie. Marek.
Jakbyś cofnął,
No.
tam jest większy pas po prawej stronie. To wtedy się fajnie wkłada.
Tu masz chujnie, nie? Tu masz chujnie.
Będzie dobrze.
Kurwa. <laughs> Będzie dobrze. Wojtek, Wojtek, ja też mam na imię Łukasz, także odzywam się. Wyjdzie on tam. Show, show i wyszł. Kurwa, Niuniuś!
Niuniuś!
My się kurwa spotkali w lasu.
Zawsze się spotykamy.
Ja.
O, jedzie Łuki?
Jedzie Łuki. <laughs> Chuja widać! Niuniuś! Kurwa, jak to zostało, ja mam rękawice, nie bróć się.
Jak to dobrze?
Że się kurwa spotkaliśmy.
A?
A padałbyś, że to w tym samym miejscu. A ja już ten twój jeden stos, ten 146 czy coś tam.
No.
No to ja już na siebie go ładowałem. Mówię, kurwa, to jest czwórka.
<laughs>
I z powrotem 4 sztuki, nie?
Nie gryzą cię komareki?
Komareki, nie? Od czego to jest ten baniak?
Co? No od powietrza.
No żeby było w układzie, tak? Ja go odepnę wszystko.
No na przykład, no.
No ale teraz wszystko i tak działa, bo w poduszkach jest, w hamulcach jest, wszystko jest, nie?
No.
No bo mi się to wczoraj ujebało, nawracałem, wiesz, i gałąź mi to ujebała, mam to zagięte tam do góry, nie? No ale kurwa wszystko działa.
I hamulce też, tak?
No też, no.
Bo tam masz długi. Oj, kurde, panie, obawiam się, że może ci czasem silnie hamować.
Hamuję, bo ja wczoraj od razu próbę robiłem, to na... Siada do ziemi aż. Ale działa, no.
Dziwne.
Dziwne, że działa?
Dziwne, że kurwa nie ma żadnej reakcji.
No.
A wyjedliście już śniadanie?
My już jedliśmy, ale my będziemy jeszcze kawkę pić, jak się poładujemy i...
To ja... Kurwysi.
Co? Co? Ty mnie motor nakręcaj, kurwa!
<laughs>
<laughs> Jezu, Kasu, kurwa, wczoraj żeśmy gadali, że tu...
Gadał ci ja? Ale gadał ci, jak do mnie dzwonił?
No kurwa, no pewnie.
Kurwa, jeszcze mi padł drona, kurwa, że mam puścić. Od myśli Boża, kurwa, nie? <laughs> Psychopata, kurwa.
No, no. Na spokojnie, nie, no nie ma co wariować, nie?
<laughs> Na spokojnie. Kurwa, wczoraj cofałem, korzeń był, no patrz, kurwa. Wyjeżdżałem w sensie, kurwa, po załadunku.
No ale to teraz takie fajne, kurwa, oby tuning, nie?
No, wiesz.
No, no, no.
A skapłem się, bo przychodzę i to otwarte. Mówię, czemu to jest otwarte? Mówię, kurwa, krzywe, nie?
No to byś musiał teraz znaleźć korzenia i do zadku, nie?
W drugą stronę. <laughs> Ja. No albo łapą coś tu, kurwa, wsadzić i łapą to pociść.
<laughs> Nie, nie.
Jak nie, nie, jak tak, tak.
Korzeń, korzeń.
Korzeń musi być.
No to co korzeń zrobił, to korzeń musi naprawić, nie?
Od korzenia powstałeś, w korzeń się obracasz.
Tak.
Jadę się załadować, nie?
Nie.
Niuniusie. Kurwa, czopka mi zaraz padnie.
Słuchaj, w tej drodze tutaj byłeś? W tej ukośnej?
No.
Jest tam jakaś czwórka? Bo mi 8 jeszcze kubików tam gdzieś pokazuje. Koordynaty się zgadzają, jeszcze na koordynatach leży taki stos, rozumiesz, kurwa,
Dobra, i tak to wytnę, nie cwaniakuj.
odpowiada mi, rozumiesz, kurwa, wiesz, masa, czyli wiesz, w kubikach, kurwa, dziękuję.
<laughs> No ale chuja nie odpowiadało, bo napisane było 20 kubików, a ja mu to załadowałem na jedną klatkę.
A no to ty miałeś najebane. Obejrzyj, jak przyczepa załadowana.
No i na Baruta teraz.
Na Baruta? <laughs> Do pierwszego zjazdu. Pokaż to. Ja pierdolę. A była tam jakaś piątka?
Co?
Była tam jakaś piątka?
Ja jeszcze tam nie byłem.
A gdzie byłeś?
Ja stąd przyjechałem, a muszę jechać jeszcze tu, tu i tu. No tam mam dwa stosy, tam mam dwa, tam jest jeden.
A to wszystko jeszcze teraz musisz?
No.
Bo mam za mało tego.
No bo ja mam za mało, ja mam taką chujnię, ty znasz już.
Ja znaję, no. Ja ogólnie tu było fajnie, bo było 60 kubików w jednym miejscu, to dwóch załadowałem, nie?
No, no to ciebie, kurde, człowieku, wiesz.
To też wytnę, to też wytnę.
60 kubików, 60.
<laughs>
Nie wycinaj! Powiedz wszystkim, 60 kubików Feluś po prostu ma, ładuje, dziękuję.
Dziękuję.
No.
Ty, ale tak richtig tam by trzeba było nagrać, jak się kąpie. No leśna przygoda, nie?
No bo człowieku, jak ty jesteś prezesem tego wszystkiego, chłopie, ty wiesz, ile lajków by poszło, kurwa, i byś miał nie teraz, wiesz, samych publiczność, kurwa, rozumiesz, kurwa, facetów, tylko i kobiet?
Zrobię na tym.
Pełno. No,
A tu zrobię taką małą, no bo po co wielką, małą, taką to. <laughs>
a to nie musisz robić.
Dobrze stanę, to nie będzie widać, kurwa. <laughs> Brzuch wyjebie, puch.
No.
No, się śmieją, że się kąpię na aucie.
Nie, no spoko.
Dalać te komary mnie już normalnie irytują.
Ja się właśnie dziwię, że w spodenkach w ogóle ten nie walą was?
No, już się wykąpane do mnie nie latają.
Ja mam nauczkę, jak mnie kurwa rok temu pogryzły, to bym w piździe, kurwa.
Pizda cię ugryzły?
No gorzej, chłopie, kurwa.
Ja dzisiaj kupę jak byłem, nie? To tak. Jak leciała, to między kupą, wiesz, odganiałem te komary, tak.
To ty jak... No, to ty kurwa te.
Klos leciał, a ja
Ale kurwa, kto tak robi, kurwa te? No mów, kurwa, hipopotam tak robi, nie? Że on jak sra tym ogonkiem od razu tak merda i rozpryskuje to wszystko, kurwa.
Rozrzutnik, kurwa.
No, no. To ty też tak Felek robisz?
Ja, nie, odganiałem się, kurwa, pogryzły mnie całego.
No, no. No kurwa, co? Nie trafiłem w komara, kurwa.
A, kurwa, taki wielki komar, a mokry. I brązowy jakiś.
My też z Łukaszem wczoraj, kurwa, byliśmy to... Kurwa, masakra. Tutaj właśnie, nie?
No tam.
No.
Ale my tu przyjechali w nocy, to był spokój, nie? Tam parę polatało i...
No.
A dzisiaj rano, jak ja tam szedłem, kurwa, normalnie na ziemi, pełno larwów, nie wiem, czego czy one przez noc się wykluwają, nie wiem, nie.
Nie wiem.
Masz na drugą stronę.
O, podziękował.